Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Dzisiaj gramy w Fortnite'a. Zauważyłem tutaj zegar. Być może to jest zegar odliczający następny rozdział w grze, albo nawet sezon. Że sobie zagrajmy jeden raz, może coś się zmieniło na mapie. Dwie aktualizacje były nowe, może dodali jakieś nowe rzeczy, a może to jest aktualizacja dotycząca nowego rozdziału w Fortnite. Zagramy sobie jeden raz i zobaczymy, co się zmieniło w grze. Może twórcy gry w nowym sezonie pomyślą nad lepszą optymalizacją gry. Zobaczymy, co wyniknie za 3 dni, bo ja nie wiem, czego dotyczy to odliczanie. Możecie mi napisać w komentarzu. Jeszcze mam jeden obszar do odkrycia. Nie no, z tego co pamiętam, to byłem już tutaj. A, to jest kino samochodowe. Ja się zastanawiałem, co to jest za miejsce. Karkołomne kino, tak nazwali to miejsce. Dobra, zobaczmy jeszcze na mapie, bo tutaj mamy do odkrycia kilka terenów. Także poodkrywamy sobie te tereny. Wyposażę się w jakąś amunicję, dodatkowo w kombinezon. Magiczny pancerz w płynie. Weźmiemy sobie te punkty XP. No, ale będę musiał zebrać aż 12, więc słabo. Apteczka nam się przyda. Pistolet maszynowy jak najbardziej też. O, nawet jest na mapie zaznaczone tam, gdzie ktoś strzela. Tego wcześniej nie zauważyłem. Także przydatna rzecz. No, już ktoś do mnie strzela, ale myślę, że nie trafi, bo to dosyć daleko. O, ale fajnie wyposażyli tą ciężarówkę. Można to przeszukać. Ciekawe. Weźmiemy sobie skrzyneczkę, bo o, mamy tutaj dobrą broń. A może nie jest taka dobra. Amunicja się przyda. Reszta już nie. W tej ciężarówce mamy wędkę. Jeszcze tego nie próbowałem. Nie próbowałem łowić ryb w tej grze. Widziałem, że jakiś gracz kiedyś tam łowił ryby. To sobie połowimy ryby. Może złowię złotą rybkę, która spełnia życzenia. Tylko jak się łowi rybę? Dobra, tak. Zarzucamy wędkę i łowimy. I co? O, złowiłem jakąś rybę. Siorborybka. Co to jest? Mamy siorborybkę. O kurde. Tego nie wiedziałem. Tu już chyba nic nie złowimy. Trzeba iść do punktów, gdzie można złowić ryby, czyli takie miejsca, gdzie znajdują się rybki po prostu. Tutaj chyba. Zobaczmy. Co teraz złowimy? O, ale to już mam. Ciekawe.
No i tyle, nałowiliśmy się ryb. Może odkryjmy to następne miejsce. Także lecimy. Troszkę daleko jest. Można powiedzieć, że za górami i za lasami. I za rzeką. Czy jeszcze mamy tutaj czas? Przeszukamy okolice. Zawsze się przyda jakaś broń. Mamy sklepową sadybę. Ups. Tak, już mamy tutaj agresora. Mieliśmy agresora, ale się go pozbyliśmy. Bardzo agresywni sąsiedzi. Następny agresor skasowany, ale jeszcze jeden sąsiad tutaj jest nerwowy. Proszę mnie zostawić w spokoju. Dobra, idę stąd. Niech se tłucze w ten domek. Ja mam inne <laughs> rzeczy do załatwienia tutaj. Zestresowali mnie, jak chciałem sobie tutaj zwiedzić okolice map, a mnie tutaj atakują. Jakieś czarne chmury nagle się pojawiły, a jestem bardzo daleko od oka. Także jak nie zdobędę żadnego pojazdu, będę miał ciężką sytuację. Czy są w ogóle w tym rozdziale pojazdy? Z tego co wiem, to był helikopter, ale nie tutaj. Dobra, to miejsce mamy odkryte. Tylko co ja mogę z tym zrobić? Może tam będzie jakieś miejsce. O, helikopter. Także jesteśmy uratowani. Nie wiem, jak tam się dostać na dół, to jest pytanie. Czy to jest woda? Czy to jest woda? To jest chyba woda. Więc skoczymy na główkę. Uwaga. O kurde, tu są... <laughs> Się wkopaliśmy. Dobra, szybko trzeba wejść na górę. Tylko jak tam wejść? Normalnie. Zbudujemy sobie platformę. O nie. No nie. Czas nam się kończy. Mamy łódkę, dobra, lecimy stąd.
Łódką wylecimy z tego. Te ostro atakują, ale nawet nie wiem kto. O kurde. O Boże. Nie wiem, jak się tym steruje. Chyba na shifcie, ta. Dobra, na shifcie jest dopalacz. Nie wiedziałem, jaki jest guzik na dopalaczu, a to ma rakiety jeszcze. Także super. Ale dobra, musimy się gdzieś dostać. Żeby się dostać, to polecimy tutaj na agencję. Także kawał drogi. O, ten dopalacz to niezły jest. Ja wiem, że czasu jest mało, ale to by się tym przejmował. Przez rzekę się przedostaniemy. Nic nam nie będzie zagrażać. Co prawda nie mam za bardzo amunicji, nie mam niczego, ale kto by się przejmował. Zaraz coś zdobędziemy. To jest pistolet, to mnie nie interesuje. No nie, most, no nie. Co teraz? Widzę, że tym pojazdem nawet po ziemi można podróżować, także grubo jest. Dobra, następny XP. Mi się to podoba. Jestem ciekaw, czy ten pojazd faktycznie jeździ po ziemi. No tak. Chociaż widzę, że tutaj powoli się uszkadza. No ale można sobie jeździć. To chyba się nie odkryje. Nie, tylko gdzie są znaczniki znaku zapytania, wtedy się odkrywa teren. Także to jest trochę kiepskie. No ale niech będzie. Co tu mamy? Jakieś bronie mamy. Także nawet szukać nie muszę. Harpun. Dalej motorówka. Tym razem cała. Już doszliśmy do koła, więc trudno nie było. O kurde, oko się zamyka. O, ja mam farta. Dobra, mapa. Sprawdzamy na mapę i lecimy do żywopłoty. Jestem na miejscu. Tam pewnie będzie dużo wrogów. Ktoś do mnie napieprza ostro. Houston, Houston, we have problem. Dobra. O kurde, tu jest jakiś gość. Także, kurde, będzie kiepsko. Będziemy musieli tych typów załatwić.
Ukryj się! What? Tego się nie spodziewałem. Gdzie ja jestem? Czy to jest taki tunel, który możemy się przedostać w odpowiednie miejsca? No dobra. O kurde. Za dużo jest wrogów. Musimy coś wymyślać. Jak najszybciej. Jestem w pułapce. To się robi niebezpieczne. I co ja teraz mogę zrobić? W zasadzie nic. Mogę przeczekać to i udawać, że nie żyję. 14 punktów życia tutaj przez okno mogą mnie zauważyć. No spokojnie. Nie spodziewają się mnie. Ach. Jakby może w głowę go trafił, to by się coś udało. Musiałbym czterech tutaj rozwalić, więc to by było ciężkie zadanie. Wyląduj w agencji. To lądujemy w tej agencji, bo takie jest zadanie poboczne. Więc wykonamy te zadanie poboczne. Czy jest tutaj jakaś broń? Nie ma żadnej broni, ale dostałem tutaj. Dobra, może się stąd ewakuuję po prostu. Tu jest broń. Helikoptera nie mam. Dobra, następne zadanie. Zrań graczy w agencji. Dobra, więc zranimy graczy w agencji. Łocie! Niezły skoczek. Ale nawet nie udało mi się go zranić. Dostaliśmy tutaj dodatkowe jeszcze 40 tysięcy PL, czyli punktów doświadczenia. Odbierzemy sobie to. Także trochę porobiliśmy w tym sezonie rzeczy. I myślę, że to tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podoba ta seria, to oczywiście polecam zasubskrybować mój kanał i polajkować film. Trzymajcie się ciepło, cześć!